Kochani, dzisiaj przychodzę do was z Daily Vlogiem. Pokażę wam, jak ja spędzam Sylwestrę i jak się przygotowuję do tego Sylwestra. Dzisiaj jest fajna okazja, fajny event, bo Sylwestra spędzam na 18 u koleżanki. Także w sumie fajnie, bo nie miałem jakichś planów i fajnie też wypadło. O. Widzicie, tutaj jest Ola. Sobie oglądamy teraz telewizję. Przywitaj się, Ola. Tutaj jest Fili, Filu. Filu, powiesz coś nam? Będziemy się przygotowywać do nagrywania dla was odcinka. Podpowiem, że będzie śmiesznie, będzie fajnie. Ja mam dystans do takich rzeczy, także różnie każdy może to odebrać, ale sami się przekonacie. Ale widok bardzo, bardzo fajny. W sumie jak wychodziłem dzisiaj rano z domu, to zimno było. I widać ten szron na dachach. Mały backstage, nie Ola? Tak, także pewnie domyślacie się, co to było za wyzwanie. Chodźmy zobaczyć, co robi Filip. Filip, co robisz? Filip sobie jeździ. Siemanko, my już gotowi na imprezę. Ada przyjechała. Też już ubrana. Mój outfit. Ale się na mnie dziwnie patrzy. Ja się dziwnie czuję, jak wam to wszystko pokazuję.
Happy birthday to you, happy, happy, happy birthday to you, Marlena. Happy birthday to you, to you, to you. Happy birthday to you, Marlena. I wish you sex. I wish you more sex. I wish you more satisfaction. Satisfaction. Satisfaction.
Trzecia osoba. Trzecia osoba z rodziny. Zapraszamy kogoś z rodziny jeszcze. Trzy. Zapraszamy czwartą. Piąta osoba. Jest pięć. Uwaga, sześć. 1/3 za nami.